Piesio! Idę odwiedzić prosiaka i misia. Są w domu. Ding dong, ding dong. Zapraszam do środka. Dzień dobry. Mamy nową przyjaciółkę. Nazywa się Piesio. Kubusia już nie ma, bo już z nami nie mieszka, bo wyjechał do Niemiec. Wow, ale ładny pies. Pieska Piesio dostaliśmy pod choinkę. Wow, ale fajnie! Czy mogę przynieść wody, jedzenie jakieś? Nie, Piesio już zjadł wszystko. Lepiej nie dawaj im jeść, bo będzie chola. To przynieś coś do picia. Ojej. Chodźmy, pooglądamy razem bajki. Tylko włączę telewizor. Którą bajkę chcesz wybrać? Chcesz G-Playa? Albo Timmy, zawsze lubiłaś. No dobrze, może być. Ale fajna bajka. Ale super ta bajka. Łaf, łaf. To jest dżdżownica czy robak? Ojej, przejechał za autobus. Pieskowi bardzo podoba się ta bajka. Jeszcze nigdy nie mieliśmy piesia. Ding dong, ding dong. Otworzę. Cześć Pepa, cześć Lubiś. Zobacz, przynieśliśmy wodę. Dobrze, już daję. Pepa, ostrożnie. Ała! Co się stało, Pepa? Ugryzłam palce. Ojej, nie martw się. Zakleję, zakleję skaleczenie plastrem. Proszę, Pepa, boli już o wiele mniej. A tutaj jest motocykl. Lubimy piesia! Ale fajnie! Wow, wow, wow! Challenge, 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 challenge! Cześć!
Odwiedziłam dzisiaj misia i prosiaka zobaczyć nową przyjaciółkę Piesia. Kubusia już dawno nie ma, ja, nie ma, bo już wyjechał do Niemiec. Przyszli też Pepa i Lubiś, przynieśli wodę, ale potem niechcący Pepa ugryzła sobie palce i zakleiłam plastrem. Nie mogłam nic jeść, bo piesek już ma pełny brzuszek, więc oglądaliśmy bajkę Totimi. Jeśli się skaleczysz palce, musisz zawsze uważać. Pa, pa!